Jestem. Tutaj jest jakiś rozbój. Tylko nie wiem w sumie, o co chodzi dokładnie. Fakt, była strzelanina z bandytami. Zneutralizuj sprawców, e, którzy zapewne są obok. Tutaj. Dobrze. To, to podejmijmy to wyzwanie. Co tutaj ma? Copperheada. Copperheada. Aha, i tutaj są ci, ci sprawcy, tak? O kurde, już, już mnie widzą. Nie. Może mu zrobimy restart optyki. Go jakoś od tyłu zajdę. W sumie, no właśnie, trochę bez sensu, ale to są jacyś tam zwykłe, zwykli złodziejaszkowie.
Dalej, dalej, dalej!
Zaraz tutaj rozpykam ich. Może nawet tak sobie tutaj zajdę go od tyłu. O kurde.
Moment, kurwa, przeładowuję!
To oni mnie próbują zajść od tyłu. Coś mi tutaj ta taktyka nie poszła. O kurde. I co? Szukają mnie? Kurde.
Dajcie mi go!
Dajcie mi go.
Myśleć, kurwa, a nie ginąć!
O kurde, co tu się stało? Co mi zrobili? Kurde. Mołotowem we mnie rzucili. Nawet tego nie zauważyłem. Cholera jasna, jak mi się to wszystko kurde myli.
Do mnie, ścierwa!
Mm. No nie wiem. Może z tej strony?
Wiem, że tu jesteś!
Nie, tu patrzą. Czy by mnie słyszeli? Kurde. W moim kierunku się odwracają skubani. Mimo że nie mają prawa mnie widzieć.
Dalej, dalej, dalej!
Kuku.
Trafiłem!
Tej, kurde, trafił rzeczywiście. Rzeczywiście trafił. O kurde. Na ten sam pomysł wpadliśmy.
To tylko kwestia czasu.
Tej, tam jest, kurde.
Prawda boli! <laughs>
Oj. Oj.
Trafiłem!
No kurde, wymagające to trochę jak na taką randomową misję, ale jest. I może, może nam dadzą tysiąc dolarów i pojedziemy. O kurde. A ma drgawy. Granat błyskowy. Zamówienie. Ech, chuj z tym typem. No nieźle. Weź euro, czterysta euro dolarów. Aha, czyli mamy jeszcze czternastu nawet. I tutaj jest. To sobie wypijemy. Euro dolary, amunicja do karabinu. I tutaj rozumiem tą walizeczkę, tak? No wezmę sobie taką kurtkę. I wiadomość. piętnaście i pół tysiąca. No więc y, jedziemy do tej, jak ona się nazywa? Do Rogue. Właśnie, do Rogue. Mm. Nie wiem, wycofać tutaj tą Karadeją. Zaparkowali trochę głęboko, nie? Mi kurwa przód nie zleciał. Aha, w sumie mogłem tą furgonetką. To jest równie sterowne co, co tamta toczka, no ale dobra. Jakoś, jakoś się dało radę tutaj w miarę godnie wyjechać. No ale pająka mają. Dobra. Kilometr trzysta. O kurde, latający kontener. Tej kurde, co się znowu stało? Przez moment się zagapiłem. Nie, jest dobrze. Czyli to po prostu minimapa zwariowała. Dobrze.
piętnaście koła. Oj. Ech, właśnie, miałem spróbować, jak tutaj się robi ręcznie. O nie. Przepraszam. Przepraszam. Te nie, to wylazłem. Czyli na pewno ręczny to nie jest B. Zobaczymy X-em. No nie wiem. To na pewno nie. Aha. Hamuję A. Więc jest szansa, że to będzie łapsko. Tak. To zmienia zasady gry. O kurde, jak on jedzie. Aha, i tutaj gdzieś... Tutaj sobie zaparkujemy. piętnaście koła. Ile bym sobie za to wszczepów kupił. O kurde. Ale kuśtyka. Ten tutaj na lekkiej, <laughs> na lekkiej bombce. Jakiś wywiad. A nie. Po prostu kadzą mu. Cs. A temu wpierdziel dałem. I wrócił. Dobry.
Coś podać?
Ej, patrzcie to. Ha. Dobre. A ta tutaj taka ten. Plus size widzę jest. A to dobrze, dobrze. Mam pieniądze.
Hej, Rogue. Mam pieniądze.
Się zaświeciła na nią ikonka kasy. Zapłać.
Mam kasę na zlecenie w sprawie Hellmana.
I Kieleckiego. <laughs>
Anders Hellman, podrzuć mi te dane. Dwa poproszę.
Mogę usiąść?
Zrób nam miejsce.
No właśnie.
Siadaj.
Rozumiemy się bez słów.
Mam nadzieję, że go znalazłaś.
Rzadko widuję aż taką determinację. Musi ci na nim bardzo zależeć.
To kwestia życia i śmierci.
Tego też od dawna nie słyszałam.
Ma plastikową klatkę piersiową. No i co? Aha.
Zostaw butelkę. Częstuj się.
Napij się.
Twoje zdrowie.
Twoje zdrowie. Przyda ci się.
<laughs> No, no, no.
Dzięki, Nix.
Niks.
Królowa Afterlife. Kto by pomyślał?
Mam drzazgę z informacjami dla ciebie.
No to popatrzmy.
Dawaj. No, mikro S D.
Tego twojego Hellmana nie ma na żadnych oficjalnych listach płac. Za to jest w zastrzeżonych kartotekach Chianti. To spółka zależna Kangtao, korporacji należącej do Chińczyków. Kangtao od dawna używa spółki jako przykrywki dla swoich wrażliwych operacji. Rozumiesz?
Chronię go przed Arasaką.
Pewnie chronią go przed Arasaką.
Dobra.
Pracował dla nich przy tajnym projekcie.
Chronią go przed Arasaką i wszystkimi innymi korporacjami, które chętnie skorzystałyby z jego wiedzy. To odszyfrowany przebieg tras najbliższych transportów Kangtao.
I myślisz, że w jednym z nich będzie Hellman? Tylko w którym?
Spójrz na specyfikację tego konwoju. Jedna fałka, brak wsparcia naziemnego, brak podpiętych manifestów towarów.
Dziwne.
Kangtao czasem nie rejestruje transportów, jeśli chcą sprzedać coś pod stołem, ale... Zobacz dane obciążenia tej A V-ki. Już zatwierdzone w systemie. Za niskie. Na pokładzie nie ma ładunku.
To jakieś latadło to będzie? To jeździ.
Proszę, proszę.
Za to jest wykaz pasażerów. Oddział bojowy ochrony Kangtao oraz jeden V I P, transferowany właśnie z Chianti.
Hellman.
No, no, no.
To były dobre wiadomości.
Aha.
<laughs> A złe?
Pięknie.
To jakie są złe?
Chodzi o miejsce ekstrakcji. Patrz, tu wszędzie jest przestrzeń powietrzna Night City.
Ejakulacji.
Mhm.
No.
Bez szans na przejęcie transportu bez zaalarmowania N C P D.
Tu z kolei jesteśmy już zbyt blisko placówki Kangtao. Błyskawicznie przysłaliby posiłki, gdyby cokolwiek drasnęło tę fałkę. Ale tutaj Jackson Plains, wąski obszar poza jurysdykcją Night City i poza zasięgiem Kangtao.
To tamto przejmiemy.
Twój szczęśliwy dzień.
Martwa strefa.
To toczydełko.
Czyli tam go przejmę.
Na pewno przyda ci się ktoś, kto orientuje się w terenie i będzie w stanie zorganizować tego typu robotę, łącznie ze sprzętem.
Yy, zestrzelenie takiej A V-ki nie jest łatwe.
Namierzenie takiej A V-ki nie będzie łatwe. Poza tym znam ten model, poprzednie wersje latały w wojnach.
Czyli to jednak lata.
Kolosy są szybkie i mają zaawansowane systemy obronne. Bawienie się w ostrzeliwanie takiej A V-ki nie wchodzi w grę.
Dlatego lepiej rozwiązać ten problem sposobem. Mam ludzi, którzy takie sposoby znają lub potrafią improwizować.
Znasz kogoś odpowiedniego?
Panam Palmer, najemniczka. Co prawda straciła wsparcie swojego klanu, ale to wciąż nomadka. Zna tamte okolice. Pomoże ci, nie będzie miała wyjścia.
Nie będzie miała wyjścia? <laughs> Nie brzmi to zachęcająco.
Na bardziej zachęcającą opcję cię nie stać.
<laughs>
Nie stać mnie na zmarnowanie szansy na dorwanie Hellmana.
To twoja decyzja.
Wi, mam złe przeczucia.
Dlaczego Panam będzie musiała nam pomóc? Dziwno, nomadzi zwykle trzymają się z dala od miast.
Dziwne. Myślałem, że nomadzi omijają miasta szerokim łukiem.
Wszystko zależy od klanu, od znajomości, od tego, jak bardzo są w potrzebie. Aldecaldos rzeczywiście niechętnie wchodzą w miejskie układy.
Panam ma inne podejście?
Nie tylko w tej sprawie.
Dlaczego nam pomoże?
Dlaczego Panam będzie musiała mi pomóc? Wyczuwam tu jakiś haczyk.
Od czasu do czasu przewoziła dla mnie różne towary. Ostatnie zlecenie poszło nie po jej myśli.
Co się stało?
Ujmę to tak. Znam ją. Straciła towar i wóz. Zrobi wszystko, by odzyskać przesyłkę.
Mogę jej pomóc odzyskać towar, ale skoro nie wiemy, gdzie go szukać...
Ja wiem.
Mnie też będziesz rozgrywać jak Panam? Okej, dobra, nie będziemy się już tutaj w te rozmowy to zagłębiać, nie?
W porządku, to powiedz mi, co wiesz.
Rocky Ridge to opuszczona mieścina pod Night City. Panam wie, gdzie to jest. Pojedziecie tam, odzyskacie towar i wóz. Skontaktuj się z nią, przesyłam ci na miarę.
No wreszcie.
Okej, dzięki.
Dobra, czyli ten, czyli zanim tą A V-kę będziemy
Tak zrobię.
Powodzenia.
strącać, to do Panam, pewnie Panam będzie chciała najpierw, żeby jej pomóc. I ten, i, i dopiero tak to będzie. Patrzcie, samotny robot. Ha. Ha. Paczka papierosów. Czyli co? Zadzwoń do Panam. <laughs> Gdzie tu się wychodzi? Nie będę w takim hałasie dzwonił. Co jest? Uszkodzenie chipu relik. Kurde. Psia krew. Nie patrz na mnie.
No. Jaką furą sobie potem pojedziemy? Tą z lewej, nie? One zawsze się chyba tak samo układają. Tylko <laughs> mają inną kolorystykę. Czyli co, dzwonimy do Panam. Yy. Panam Palmer.
Halo?
Halo? <laughs> Mam twój numer od Rogue.
Cześć, Panam. Dostałem twój numer od Rogue. Jestem V.
Zajebiście. W co chce mnie wpakować tym razem?
E, odzyskać towar i samochód.
Nie wnikam w to, co jest między tobą i Rogue. Mam sprawę.
To wspaniale, ale w tym momencie muszę zająć się czymś innym.
Odzyskaniem ładunku i samochodu?
A, patrzcie to.
Mogę ci w tym pomóc.
Skład kolejowy przy Bonita Street, u wylotu z miasta. Spotkajmy się tam.
Do zobaczenia.
Dobra. Jadziem. Ile to będzie? Kilosów? dwa siedem. A tą furą przemkniemy. O, się korek zrobił. <laughs> Tutaj myk na autostradę. O matko. Ilu jest? Trzech. Kurde, ustawili się, jakby siedem miejsc zajęli. A zaraz wydrę na zakręcie. Jeszcze tutaj z łapskiem. Kurde, nie udało się. Ech. Zmieszczę się. O! Myślę, że on pojedzie do przodu, nie? Tutaj. No to jeszcze kawałeczek. Oj, gościu. Rotikodajna. Kurde, taka piękna fura, ją tak zajechałem. Przynajmniej tył jest cały.
O! Ale zapierdalam. <laughs> O nie! O nie. Tu? Gościu sobie stoi na środku ulicy. Dobra, czyli co? Wyjeżdżamy z Night City. Na jakieś pustkowia. Piękny, słone-, słoneczny dzień. A nie, jakieś fabryki.
Pewnie będziemy razem pracować.
Co?
Wypada się przywitać. Nazywają mnie El Capitan.
Ale kapitan.
A ty jesteś V.
Widzę, że nie muszę się przedstawiać.
Gościu wygląda jak jakiś Alfons.
Załatwiłeś sprawę za mnie.
Ale zajebiście, patrzcie to.
Taki jestem. Załatwiam sprawy i nie lubię zwlekać. Dlatego od razu przejdę do kolejnej.
Mod Unit
Niezłe tempo.
A. Ty potrzebujesz dobrych aut i motocykli, a ja je sprzedaję w dobrych cenach.
A C R dziewięć X dziewięć. Ty, a patrzcie tą tablicę rejestracyjną, jaka zajebista.
Bardzo dobrze. Do usłyszenia, V.
W każdym tak jest? Eee, co to jest? Spojrzeć głęboko w oczy? Zapraszam do mnie? To gościu tej. Ej. Wchodzimy. Ale zajebista fura. O, to jest ta przy tej kombicy. Ha. Hej, panam.
Panam? Cześć.
Ty jesteś V, co?
Tak. <laughs>
To gdzie mój wóz?
Tam, kochanie. Zobacz. Podjadę. Tym cię powiozę. <laughs> Nie, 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 nie.
W porządku, pogadamy później.
Spokojnie. Pokażę ci mój wóz. Co jest? O kurwa. <laughs> Co się stało? Cs, ty wypluł mnie. Ja w ogóle nie wysiadałem. <laughs> Zniknął. <laughs> Furę mi wcięło. Czyli, czyli dziewczynie nie zaimponuje. Kurwa. <laughs> Dowiedz się jak... E, co? Pomóc sobie nawzajem.
Rogue mówi, że możemy sobie nawzajem pomóc.
Ach, oczywiście mogłam się domyślić. No dobra. Gadaj, co wiesz. Albo leć i wyszczekaj, żeby się ode mnie odpierdoliła.
No nie wiem, no. Pogadajmy. Spokojnie.
Hej, spokojnie. Wyluzuj.
Nie mów mi, co mam robić.
Posłuchaj, wiem, gdzie jest twój wóz i ładunek, ale sama sobie nie poradzisz.
Ładunek spory.
Więc może się lepiej dogadajmy.
No to czego chcesz?
<laughs> Możemy się dogadać. Czemu te opcje dialogowe mi się nie pokazują? Tutaj. Muszę odebrać jednego gościa, potrzebuję... No, może nie mówmy wszystkiego od razu, nie?
Muszę przesłuchać jednego człowieka. Będzie przewożony w konwoju korporacyjnym.
Aha, i tak powiedział.
Nie zajmuję się porwaniami. Poza tym do przejęcia konwoju będziesz potrzebował więcej ludzi i sprzętu.
To tylko jedna fałka. Będzie przelatywać nad Jackson Plains.
Ja pierdolę.
W zamian informacje o twoim transporcie i pomoc w odzyskaniu go.
Hmm.
Umowa stoi?
Nie wiem, ja... Kurwa!
Co jest? Aha, to tutaj się popsuło, tak? Haha.
Dobra, umowa stoi. Ale bez mojego wozu nie załatwimy twojej sprawy, więc musimy zacząć od niego. To gdzie on jest?
Rozumiem, że to jest samochód zastępczy. Gdzie on jest, tak? Rock, Rocky Ridge.
Rocky Ridge. Podobno wiesz, gdzie to jest. Tam znajdziemy twój wóz z ładunkiem.
Nasz ty kutasie. Dorwę cię za to.
Jedziemy do Rocky Ridge.
To co, jedziemy do Rocky Ridge?
Moment, muszę się zastanowić.
Dobrze.
Okej, przyda nam się dodatkowa pomoc. Po drodze zahaczymy jeszcze o jedno miejsce.
Niby jakie?
Moment, dzwonię do klientów.
Mm.
Muszę ich przekonać, żeby olali tego skurwiela.
Chce się z nimi dogadać za plecami Rogue? Odważna jest. Albo kurwa po prostu głupia.
<laughs>
Boss, hej. Wiem, że nasz chce wam opchnąć towar w Rocky Ridge. Problem w tym, że ten skurwiel mnie oszukał.
Kurde, fura nawet fajna, nie? Wiadomo, zrobiona taką zaniedbaną.
Spokojnie, ja to załatwię. Tylko daj mi szansę.
To bicia drewnem jak w latach osiemdziesiątych, bo przecież koncept powstał w latach osiemdziesiątych.
Boss, no proszę cię. Ile razy dla was jeździłam i było cacy.
Ale kurde, takie motywy, nie?
Słowo honoru.
Szczególnie ten przód.
Po zmroku?
Szczególnie przód jest naprawdę...
Okej.
Aha, ja przewinąłem, kurde.
No kurwa, jasne, że tak.
Chciałem, chciałem e, uklęknąć, <laughs> żeby zobaczyć ten przód.
Zajebiście, dzięki, boss. Nie pożałujesz.
A coś przewinąłem.
Dobra, kupiłam nam trochę czasu.
Tak? Pracujesz dla Sixth Street.
Boss? Ten z Vista del Rey? Nie wiedziałem, że kursujesz dla Six Streetów.
A co, nie wolno?
Nie no, wolno.
No wolno, wolno, wolno.
Wciąż mają świra na punkcie gwiazdek, pasków i reszty amerykańskich wartości?
Można. <laughs> Jeszcze jak.
Mam to gdzieś. Po prostu nieźle płacą.
Dobra. I tutaj taka opcja dialogowa, tak? Czy ja mogę sobie teraz... Bo właśnie jakiś punkcik dostałem. I jak tutaj by się zrobiło, żeby można było tą opcję zrobić? Refleks? Trafienie krytyczne. Broń biała. Skrytobójstwo, zimna krew. To jest takie kółeczko, nie?
Zamurowało cię?
Tak. Kółeczko. To jest to kółeczko.
Nie mogę? A, nie mogę. Dobra. Yy, no dobra, gdzie chcesz jechać?
To gdzie chcesz jechać?
Do obozu Aldecaldos. Muszę pogadać z ludźmi z mojego klanu.
Jakoś nie wyczuwam entuzjazmu.
Nie twoja sprawa. Mam tam paru przyjaciół.
No to jedźmy.
Spoko, jedźmy.
To wsiadaj.
<laughs> Resor nagle ożył. Dobra, ja muszę na dzisiaj kończyć granie. Trzymaj ta się.